Bartku, wspominałeś już na konferencji prasowej, że to jest taki kolejny podobny do siebie mecz. Scenariusze tych spotkań są zbliżone, wygrywamy kilkunastoma punktami, potem w trzeciej kwarcie to tracimy i dogrywka, i porażka. Jaka nauka z tego płynie na przyszłość? Czy jesteśmy w stanie tego uniknąć w następnych spotkaniach?
Nauka płynie taka, że po prostu musimy bardziej się skoncentrować na tym, aby bronić przewagi, które uzyskujemy wcześniej w meczu. Ze Śląskiem prowadziliśmy w pierwszej połowie już 20 bodajże. Dzisiaj z tego, co widziałem w statystykach, prowadziliśmy już 12 punktami w drugiej połowie i no, tak to wygląda. No, zespoły na poziomie nie pozwalają sobie na stratę takiej przewagi. My sobie dwa razy z rzędu już pozwoliliśmy.
Dan rzucił nam bardzo dużo punktów. Nie, to nie jest normalna sytuacja, że on rzuca tyle punktów. Czy my sobie odpuściliśmy jego, żeby się skoncentrować na Szubardze i zawodnikach podkoszowych bardziej?
Znaczy to nie tak, no na pewno byliśmy skoncentrowani na Szubim, no bo wiemy, że jest to doświadczony zawodnik i klasowy zawodnik, natomiast nie było tak, że nie byliśmy przygotowani na Dana. Zagrał dzisiaj dobrze, trafił kilka ważnych rzutów. Nie powiedziałbym, że nas tym zaskoczył, po prostu zagrał dobry mecz. Musimy to obejrzeć, zobaczyć. Mam nadzieję, że wyciągniemy z tego wnioski.